Witam. Chciałem krótko powiedzieć o moich doświadczeniach z przesiadki na Treka Procalibra z Unibike'a Flasha. Unibike'a zakupiłem w dwa tysiące dziewiątym roku i byłem bardzo z niego zadowolony. Yy, przesiadłem się wtedy ze stalowego roweru i marzyłem w ogóle o sterach Ahead. I po zakupie tego aluminiowego rowera crossowego, który wydał mi się najlepszy dla moich zastosowań, no byłem w dużym szoku i był on bardzo szybki. Osiągałem no, wtedy prędkości średniej przejazdu powyżej trzydziestu na godzinę, jeździłem na cienkich oponach, ale z czasem zacząłem jeździć w coraz większym terenie. Tu już włożyłem najszerszą, jaką się dało, oponę czterdzieści pięć. No i po wyprawie do Świeradowa na single tracki zamarzył mi się jakiś rower górski. Nigdy nie zamierzałem się ścigać i myślałem o jakimś rowerze trailowym, ale wybrałem ten rower cross country i po wymianie mostka na, z negatywu na pozycję odwrotną, pozycja jest bardzo komfortowa i rower jest bardzo uniwersalny. Jestem bardzo zadowolony, jest bardzo szybki na asfalcie i stereotyp o szerokich oponach się nie sprawdził. Mają tak lekki opór toczenia, że, je, że jeździ się na nim bardzo też dynamicznie, a świetnie sobie radzi w terenie. Duża zębatka z tyłu. Z przodu jest trzydziestka, ale planuję zmienić na trzydzieści cztery. Maksymalnie wchodzi trzydzieści sześć. Rozdzielacz IsoSpeed czuć jego pracę. To jestem też pozytywnie zaskoczony, bo myślałem, że to będzie tylko marketing. Na początku miałem wrażenie, że siodełko jest nieprzykręcone. Fajnie amortyzuje. Minus dla Treka taki, że w X-Calibrze i Supercalibrze jest mostek do montowania Blend, systemu Blend, a w Procalibrze sam musiałem wymienić sobie na taki mostek, żeby tutaj właśnie sobie zamontować licznik i światełko. Rekon z przodu spisuje się świetnie. Od tego rocznika jest zmiana sprężyny powietrznej na Debonair i możliwość montażu tokenów dwóch. Wcześniej to nie było możliwe. Zamontowałem oba, e, dwa tokeny i ważąc sto dziesięć kilogramów, teraz jest piękna charakterystyka, nie dobijam. E, w specyfikacji nie było napisane, że z przodu są dwutłoczkowe zaciski. To też była dla mnie, to było miłe zaskoczenie. Ogólnie jestem bardzo zadowolony i e, mimo że mieszkając w Wielkopolsce nie mam dużo pagórków, to również spisuje się świetnie po płaskim i po asfalcie, a wjeżdżając w las, w teren, E, również świetnie sobie daje radę. Tego również używam czasami do rekreacji, ale moje obawy o, o jakby górskim rowerze na, na płaskim się nie sprawdziły i jakby świetnie nowy rower zastąpił stary. A z Unibike'a w sumie z czternastu lat eksploatacji jestem bardzo zadowolony. Po zużyciu napędu jedynie wymieniłem korbę na Hollowtech jakiejś firmy X ten. Spisywała się świetnie. Przed wyborem Procalibra też jeździłem na środkowym biegu, gdzie było trzydzieści sześć zębów, żeby jakoś to odnieść do przełożeń twenty-ninera. Tutaj jedyne, o czym myślę jeszcze, to w przyszłości zastanawiam się nad wymianą przedniego amortyzatora na Sida na trzydziestopęciomilimetrowych goleniach o skoku sto dwadzieścia milimetrów. Nie wiem, co o tym sądzicie. By co, dajcie znać w komentarzach. Może opinia się komuś przyda. Pozdrawiam.